Siemano mordeczki, zapewne się zastanawiacie, gdzie są odcinki z Afryki. Otóż mam materiału bardzo dużo, mam chyba ze sto osiemdziesiąt giga materiału, ale nie miałem kompletnie czasu, żeby złożyć, gdyż po powrocie z Afryki, bo udało się wrócić, skoro nagrywam, zająłem się kolejnym szybkim projektem na jeden procent, mianowicie szykuję auto na Złombol dwa tysiące dwudziesty trzeci do Portugalii. Jest to barka w dwusuwie, wycią- w dwusuwie wyciągnięty z krzaków i tydzień po powrocie nie miałem kompletnie czasu zająć się materiałem, tylko od razu przywiozłem barka do garażu i zacząłem tutaj dłubanie w nim. Do zrobienia było wszystko i nic. Z tego też nagrywałem relacje, też z tego zmontuję kiedyś odcinki, ale najpierw Afryka. Materiał leży na dysku, także na pewno będzie. Ruszam na Złombol za siedem dni. Wóz jest oczywiście w proszku, jeszcze nie testowany na drodze, nie jeździ, nie hamuje. Uff, teraz wam go pokażę. Także nie martwcie się, odcinki z Afryki będą, ale to dopiero po powrocie ze Złombolu. Cyklicznie sobie poskładam odcinki, będą cykliczne przerwy. Nie wiem, ile tam odcinków wyjdzie. Postaram się złożyć to jakoś ciekawie. Barkas wygląda mniej więcej tak, jest wspaniałym wrostem, gruzem, śmieciem. Powoli przywracamy go do życia. Jeszcze jest sporo roboty. Wyjazd za siedem dni. Eee, no masakra jest, wszystkie wahacze powpadały do środka, ale udało się to wyspawać, naprawić i tak dalej, i tak dalej. To będzie jeden fil-, film w ciągu, także nie będę się poprawiał, nie będę nic wycinał, po prostu puszczę to w całości, abyście mieli jakieś tam informacje, co się dzieje, czy wróciliśmy, czy żyjemy. Także e, mogę tylko wam zdradzić tyle, że nasza wyprawa Mercedesem się jeszcze nie zakończyła. Ale o tym dowiecie się wkrótce, jak uda mi się poskładać te odcinki, ale naprawdę chciałbym to zrobić fajnie i porządnie, nie na sztukę. Akurat tu odcinki nie chciałbym zrobić na jeden procent, tylko na jakieś siedem procent. Także tutaj wam pokażę. Walka trwa, zostało siedem dni. Tu jest taki wspaniały silnik dwusuwowy, skrzynia czterobiegowa. No jeszcze jest sporo pracy, wóz jest syfem strasznym, niesamowitym, ale <laughs> jest kurde wspaniały i nawet wam go odpalę, bo udało się go już odpalić wstępnie. Nie wiem, czy się uda mi jedną ręką otworzyć drzwi. Uwaga. Ale to będzie niecięty materiał, także nic nie będę mógł oszukać. Mamy luzik. Oj, nie mamy, w bieg wbiłem. Głupie projekty, grubo głupie pomysły, ale bycie syfiarzem to jest spoko. Bez ssania, damy trochę ssania.
Zapłony wstępnie poustawiane. Naprawdę było kupę pracy. Mam z tego materiał, nie może tak szczegółowy jak na Instagramie. W ogóle cała relacja z naprawy i z tego, co się dzieje na bieżąco, jest na Instagramie, na kanale, na profilu Nie Sprzedam, Będę Robił. Za serdecznie zapraszam. Także nie martwcie się, odcinki z Afryki będą. Oto pasek piszczy, trzeba go naciągnąć. Ale jest wspaniały dźwięk dwusuwa. Wspaniale głupia przygoda się szykuje. Wyjazd za siedem dni. Roboty w pytę. Siedzę tu miesiąc, dzień w dzień, wieczór w wieczór, w noc w noc. Trochę już, że tak powiem, siły mi opadają, ale na pewno wam to teraz puszczę. Czterominutowy film, bez cięć. Jeszcze sporo roboty. Także nie martwcie się, odcinki z Afryki będą. Też chciałbym już je opublikować, bo naprawdę było kozacko, the best trip w moim życiu. Ale to jeszcze nie koniec. Nara!